Cześć, witajcie. Jesteśmy właśnie na Czarnym Stawie Gąsienicowym i podążamy na drogę na Czubie nad Karbem. Zobaczymy, jakie tam warunki panują. Jakiś jeden zespół tam działa. Może nam się uda coś tutaj dzisiaj dłubnąć. Ostatni dzień zimy. No i lekki mrozek. Także może jeszcze będzie się fajnie to trzymać. Po drodze szliśmy z Brzezin. Śnieg na całej trasie jest, także jeżeli ktoś by chciał na skiturach bądź z dzieckiem na sankach, to bez problemu jest w stanie podejść, podjechać. Tak się prezentuje okolica. Ujęcie z innego miejsca już i z innego czasu. Jesteśmy w Beskidzie. Spacerek z psem. Ale wracając do filmu, o, zasilanie nam nie dawało rady, więc takie strzępki materiałów są, no ale postanowiłem, że i tak to jakoś złożę i tam wrzucę na ten kanał, więc jeżeli ktoś ma ochotę, może sobie zobaczyć. Natomiast na pewno zapraszam do Wojtka, będzie link w opisie pod filmem. Jemu się tam udało nagrać troszkę z tej wspinaczki, bo kamerę włączał dopiero na czubie, także tam będzie można zobaczyć coś ciekawszego na pewno. A my dzisiaj tylko tutaj spacerujemy sobie. Podchodzimy sobie na wprost pod czubę. Drugi zespół jakiś skiturowy dojechał pod ścianę. No i na karb ludzie sobie dreptają. A jesteśmy pod startem drogi Głogowskiego. Przed nami ten jeden zespół tam właśnie odśnieża nam troszeczkę drogę. Będzie nam pewnie prościej. Ale jest mniej śniegu niż się spodziewaliśmy. Także chyba będzie nieźle. Wojtek tam walczy. Zaraz mi tutaj wyjdzie za gzymsik i go już nie będzie widać.
Dobra, z połowy drogi oczywiście nie mamy, bo bateria GoPro i zima to, to nie idzie w parze. No mieliśmy takie miejsce tam, że nie bawiliśmy się z kamerą.
Daj luz.
Wojtek teraz tutaj będzie walczyć. Trzeci wyciąg, tak? Ja już się zgubiłem, ale chyba trzeci.
Trzeci.
Miejscami jest fajnie, miejscami nie, nie do końca. Jest sporo takiego miękkiego śniegu, który niezbyt trzyma. Mam nadzieję, że teraz już nam to szybciutko pójdzie, bo dziewczyny nas czekają na przełęczy. Ostatni trawers, ostatnia bateria, pewnie ostatnie dziesięć sekund. No więc
To, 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 to może się tak nie rwi szybko.
powolutku mam se iść?
Tak, bardzo powolutku. Więcej się i tak nie puści.
To niedobrze. Bo nie zdąży mi się ten nagrać nic znowu. O, daj pan luz. Proszę? No to najpierw trzeba do czegoś dojść. No ale ostatnie podrygi. Schodzimy z przełęczy Karb. Dziewczyny czekają w murowańcu. Twardo. I to by było na tyle w tym dzisiejszym materiale. Czuba dość fajna. Wspinanie przyjemne. Krótka droga. I zapraszam Was na następny materiał, który będzie ze Świnicy.